To taki nasz stary znajomy z czasów, kiedy jeszcze ee, znałem ludzi, którzy organizowali Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w Białymstoku, czyli jak widzicie dosyć dawno, trzynasty rok. To będzie ile? trzynaście lat temu. Rafał Rosiak zmarł z powodu nadużywania alkoholu, czyli dużo wcześniej niż Major, niż to było modne. I tylko wiedzieli o tym w sumie jego najbliżsi znajomi, można tak powiedzieć. Nie był celebrytą, patocelebrytą, nie był gwiazdą internetu, to nie były te czasy. Ale ostrzeżenie jest dalej to samo. Alkohol zabija. Papierosy zabijają, uzależnienia nałogi niszczą i zabijają. Dzisiaj dzień minus będzie taki, że nie będzie widać, czy znicze się palą, bo w dzień to nie widać. No. Przypominam, najkrótsza droga do Majora. Tutaj od pętli przystanku autobusowego. Tu jest przystanek. Tu jest pętla autobusu. No i wchodzicie i idziecie alejką tak długo, aż napotkacie po prawej stronie grób ze skrzynką na narzędzia. Skrzynka na narzędzia była. No i tu jest ten grób. I teraz czy będzie widać, czy znicze się palą w dzień? A ktoś wstawił jednorazówkę. Czyli ukradli bateryjne. Oż to chamstwo jedno, łachmyctwo i złodziejstwo. W mój ten, jak to się nazywa? W mój. A te się palą. I ten się pali chyba. Jeszcze się pali. Jeszcze trochę się pali. W mój znicz wstawili jednorazowy wkład. A bateryjny zginął, a ja tylko bateryjki mógłbym wymienić.
No i o tym to by tu jeszcze gadać sześć minut. No co, wygląda jak wygląda, no. Trawę tu posiać. Potem trzeba by kosić trawę. To te groby ziemne to tak właśnie takie sobie szczęśliwe rozwiązanie, szczerze mówiąc. O, tu jakieś krzaczorki można posadzić, tak jak w sąsiedztwie. Piękna dzisiaj pogoda jest. Aż przyjemnie żyć, a nie leżeć i gnić. Yy, w ogóle tak przy okazji tam za tymi drzewami jest cmentarz żydowski, to taka ciekawostka. Cmentarz żydowski, wiecie jak wygląda, tam poprzewracane wszystko, zaniedbane i od lat się tym nikt tam nie opiekuje, nikogo już nie chowa. Więc nie ma w sumie o czym gadać. A, jeszcze raz przypominam tam pętlę autobusu. Ten przystanek autobusowy. Przystanek autobusów. Tych numerów dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, sto i to nocna linia pięć, Antoniewicza to się nazywa. No tu pętla autobusowa jest. No to wejście na cmentarz. A tu taka nowa trasa ekranowana, zasłonięta ekranami, bo tak zwana obwodnica śródmiejska, czyli coś, co powinno być poza miastem, poprowadzona przez dzielnicę staromieszkaniową, więc hałas przekroczony, normy, więc trzeba było stosować ekrany. Jeszcze został nam cmentarz u Krzyśka Kononowicza. Idziemy, idziemy, idziemy. Główne wejście.
O, jedzie, widzisz? Będzie zaraz.
O, widzicie, nawet autobus tu dwudziestka przyjeżdża. Bo boli cmentarz się nazywa. Przypominam sam sobie też, jak tu dojść. Zaraz za ogrodzeniem wzdłuż, zaraz za wejściem wzdłuż ogrodzenia. Aż dochodzimy do, do takiego kraniku.
I przed tym kranikiem mamy aleję ławeczek. Aleję ławeczek. Idziemy, idziemy, idziemy. I żeśmy pobłądzili znowu. Hmm. No nie, dobrze, aleją ławeczek idziemy, aż dochodzimy do ławeczki. Kononowicz Krzysztof i Bogumił. Widzicie, już są napisy porobione nawet. Kiedy zmarł Bogumił dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, a Krzysztof zmarł szóstego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jezu, ufam Tobie. Jak ktoś tam napisał w komentarzu, powinno być Jezu, ufam dla Ciebie. Jak widzicie, napisy są nówki sztuki, bo nawet się odróżniają. Tutaj te nowe też są odświeżone. No i pięknie, ładnie. Mech na ławce. Ciekawe, czy by mi się jeszcze udało znaleźć ten grób rodziców. Znaczy ojca i mamy Krzysztofa, Bogumiły i Bronisława, tudzież jego dziadków. Tam chyba z kolei pamiętam, był też problem, że, że nie było napisów. Oj, to nie było łatwe, pamiętam. No ale mam jeszcze trochę czasu na filmie. Kurczę, zaraz dzisiaj korzystałem z tej opcji znajdź grób na telefonie. W goglach takie coś się wpisuje i nawet mnie ponawigowało na cmentarzu bezpośrednio do grobu. Spróbujemy.
Grób Leonardo da Vinci mi podpowiada Google, ale mi chodzi o grób Leonardy, nie da Vinci, tylko Kononowicz. Zaraz, Grobonet, strona. Zgadzam się na personalizowanie reklam. O, tu nie jest tak sprytnie, bo tam było, że nawet nawigacja mnie mogła poprowadzić do grobu, a tutaj, tutaj nie. Ale zaraz to reklama jakaś mi się pojawiła. Sektor, rząd numer, sektor szósty, ós, rząd ósmy. Sektor szósty, rząd ósmy. O, jest, nawiguj do grobu, spróbujemy. Nawiguj do grobu. A, wydaje się, że niedaleko już jestem. O, zaraz, osiemnasty rząd.
To na pewno nie będzie to żadnym problemem. A tylko mówimy, Do następny. I pasowało. Dobra. Wojtek, to jeszcze raz wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. No.
No poczekajcie. Coś mnie tutaj. Ta nawigacja. piętnaście. Ja jestem tutaj, a bardziej tam trochę. Ten las chyba będą wycinać, jak będą poszerzać cmentarz w kierunku torów. No, patrzymy, patrzymy. Zaraz. Jak tu się ustawić? Gdzie ja jestem, a gdzie jest grób?
Tak regularnie będę tu przychodził. Ale raz wypadało. No to bo ja pamiętam dobrze, no. Z dobrej strony zawsze, no.
Jeszcze dalej. Czy ja się oddalam? A ja się oddalam. Zaraz, zaraz. O tak o. Ja jestem tu. A. To muszę iść gdzieś tam. Za daleko zaszedłem w życiu. Wyprzedziłem innych. O, zbliżam się. Dochodzę. O, jest. No tak, jeszcze tu by się przydało napisy dobić. Dorobić na Leonarda i Bronisława. Ile ży- żyła lat i Bronisław. Kiedy zmarła. Jak widzicie, to jest stary grób. Tutaj pierwszy pochówek był w siedemdziesiątym czwartym. Potem w osiemdziesiątym czwartym. Antoni najpierw zmarł w siedemdziesiątym czwartym, czyli to dziadek. Babcia Stefania żyła lat dziewięćdziesiąt pięć, to chyba trochę dłużej. No i trzeba by tu właśnie dorobić napisy.
Obok jest całkiem zaniedbany grób. Widzicie, z też siedemdziesiątego czwartego roku, z tego samego roku, proszę. Zobaczcie, w jakim fatalnym stanie. A ten jeszcze się jakoś tam trzyma. Nie wiem, czy to zwiało to wiązankę. Wydaje mi się, że tak, że po prostu spadła. Wiatr ją strącił. Bo ten widać tak samo. siedemdziesiąty siódmy rok to dawno nieodwiedzany grób przez nikogo. Aż się zapadł. Tak samo tutaj. Jaki to punkt charakterystyczny złapać. Pietrusiewicz i krzyż taki odwrócony. W sumie same krzyże, cztery krzyże. Ale tu też krzyże. O, to jakiś świeży w ogóle pochówek w takiej części cmentarza starej, to ciekawe. Widocznie dochowywali kogoś do grobu rodzinnego. Całkiem niedawno. Było jeszcze świeże wieńce. Tak to generalnie taki zapadnięty grób przy dużym, dużej tui. Tak, to w sumie dosyć charakterystyczne miejsce, bo jak takie dzieci idziecie, to nie ma żadnych roślin, dopiero tu się rośliny właśnie zaczynają. I przy tych roślinach trzeba skręcić. Cmentarz też się kończy, ogrodzenie nowe. Widać tam pomniki granitowe, reklamy. No i tyle.